Przesłanie od aniołów, kochani, zróbmy sobie. Jakie jest może tu przesłanie od aniołów dla Ciebie na dziś? Granat. Poczekajcie. Granat. Oczyszczanie i detoksykacja. Ta karta prawdopodobnie potwierdza coś, co już wyczuwasz. Nadszedł czas, aby uwolnić fizyczne i energetyczne toksyny z Twojego życia. Ta zmiana jest konieczna, szczególnie w celu wsparcia zdrowia. Jaka jest pierwsza rzecz, która przychodzi Ci na myśl w kwestii detoksykacji? Być może otrzymałeś wewnętrzne boskie przewodnictwo, aby cieszyć się dietą opartą na czystej energii lub stronić od chemikaliów. A może czujesz się powołany, aby unikać trudnej energii w relacjach, portalach społecznościowych, codziennych działaniach czy mediach. Nastał korzystny czas na dokonanie tej zdrowej zmiany. Jeśli jakiekolwiek uzależnienie wywołuje niekontrolowane pragnienie, skorzystaj z pomocy wykwalifikowanego specjalisty. Modlitwa może by również pomóc Ci oczyścić własną motywację i intencje, aby inspirować się wyższym ja zamiast ego. Dzięki wyższym wibracjom Twoje manifestacje będą częściej urzeczywistniane i bardziej satysfakcjonujące. Pozdrawiam, kochani.